Tak, na pewno mamy troszeczkę wyższe cele niż to, co osiągnęliśmy w tamtym sezonie. To niechlubne przedostatnie miejsce no, zdecydowanie nie zadowoliło nas. Teraz, gdy dowiedziałem się, że trenerem został trener Szymczak, byłem już zadowolony, wiedzieliśmy, że coś się zacznie dziać w tej drużynie i że to na pewno będzie wyglądało dużo lepiej niż w poprzednim sezonie.
Powinniśmy walczyć, no w tej chwili cel jest jeden, utrzymanie. Być może na wiosnę zobaczymy, że będziemy walczyć o jakąś tą część tabeli górną, nie dolną. No na razie nie ma tam co sobie robić żartów o awansie czy o czymś. No jest, bardzo cenimy to, że jako ten zespół poza Siarką, Iskrą, która była tylko rok, jesteśmy no drugi sezon w tak no, wysokiej grupie rozgrywkowej dla klubu osiedlowego. Jest to klub w czwartej lidze, w którym grają wyłącznie piłkarze z Tarnobrzega, z Mokrzyszowa i piłkarze no, z miasta, czyli nie tylko z osiedla, ale z miasta, więc jest to no, rzadki przypadek, mając inne porównania, których tutaj w tym miejscu nie ma co tam dawać, bo jest to bez sensu, ale są wyłącznie piłkarze miejscowi. Że tak powiem, nieładnie zgwałciliśmy Michała, bo tak to trzeba trochę też powiedzieć. Michał się podjął tego trudu. Zresztą miał pewne zobowiązania, bo był u nas w klubie, wprowadził drużynę praktycznie, no to on, bo w części sezonu odszedł, ale przygotował drużynę do gry, do awansu do czwartej ligi i po prostu no, naturalnym było po tym, gdy odszedł z Siarki, że w którymś momencie do nas wróci.
Okres, kiedy nie pracowałem z seniorami, był to chyba najdłuższy okres w moim życiu. Namówiła mnie żona, bo mówi, że już nie bardzo może ze mną wytrzymać, żebym wrócił do piłki. Kto raz pracował w piłce, to rozumie po prostu, że adrenalina, przedmeczowy stres, później te analizy pomeczowe, to wszystko tak wciąga, że bardzo tego brakuje. W zasadzie w momencie, kiedy zostałem zwolniony z Siarki, dostałem pierwszą propozycję z Mokrzyszowa. Później, gdy zwolniono Maćka Wojnara, ponowiono propozycję. Wtedy się jednak jeszcze nie zdecydowałem, gdyż cały czas mi powtarzano, że dwa razy do tej samej rzeki się nie wchodzi. Nie chciałem brać w trakcie sezonu, gdyż na niewiele rzeczy miałem wtedy wpływ. Głośno było o sytuacji, że zawodnicy nie trenowali, więc tak naprawdę to, co ja mogę przekazać temu zespołowi, to byłoby wtedy minimalne. Jeśli w momencie, kiedy okazało się, że Mokrzyszów będzie grał w czwartej lidze, tutaj działacze bardzo mocno mnie naciskali i przekonali mnie ostatecznie.
Ja lubię otaczać się zawodnikami sprawdzonymi, tymi, których znam. Lubię otaczać się zawodnikami, którzy mieli coś wspólnego z Siarką Tarnobrzeg. Z tego względu, że są to chłopcy nauczeni profesjonalizmu, są obowiązkowi. Oprócz posiadanych na pewno umiejętności techniczno-taktycznych, wnoszą do szatni to coś, co jest potrzebne, mówię, każdej ekipie w Polsce. Jeśli chodzi o zmiany kadrowe z tego zespołu, który sportowo spadł z czwartej ligi, bo trzeba to jasno powiedzieć, odeszło 5 podstawowych zawodników. Ja tych piłkarzy chciałem zatrzymać w Mokrzyszowie, ale z różnych względów nie byłem w stanie tego zrobić, więc zostałem niejako zmuszony do transferów. Przede wszystkim odszedł Mariusz Paruch, odszedł Kamil Lipiec, odszedł Łukasz Rzepiela, młodzieżowiec, kontuzji doznał Marcin Stępień, czyli bardzo ważni zawodnicy z Mokrzyszowa, i do Siarki wrócił Michał Łękawski. Powiem szczerze, że każdego z tych zawodników bardzo chciałbym tutaj zostawić. Każdy z tych zawodników, mimo słabej rundy wiosennej, był jednak wyróżniającym się zawodnikiem tego zespołu właśnie na wiosnę. Nie udało się, musimy sobie troszeczkę jakoś to inaczej poukładać. Ja wierzę zawsze w tych zawodników, których mam, i cieszę się, że jakiś zespół udało mi się w tym momencie sklecić. Udało mi się dzięki tutaj przychylności zarządu Klubu Sportowego Siarka dostać kilku chłopaków nie mieszczących się w kadrze pierwszego zespołu i za to bardzo serdecznie dziękuję. Dogadaliśmy się również, i mówię tutaj o Dominiku Policie, Sebastianie Ozimku i Jacku Rożku. I ostatecznie udało mi się jeszcze porozumieć z Kubą Łuczakowskim, który miał przerwę w grze po rozwiązaniu umowy z Siarką Tarnobrzeg. Dogadaliśmy się ostatecznie z Januszem Hynowskim. Tak jak pan powiedział, Janusz to będzie na pewno bardzo duże wzmocnienie, zresztą chyba żadnego kibica Siarki nie trzeba o tym przekonywać. Jest to chłopak, zawodnik, który przede wszystkim daje, oprócz tego, że jest bardzo dobrym piłkarzem, ale jest dobrym duchem szatni, jest profesjonalistą. Widzę, że chłopcy patrzą na niego z podziwem, gra już z nami w jednym sparingu i naprawdę z jego postawy jestem przekonany, że będę bardzo zadowolony.
Wydaje mi się, że od tego zawodnika jeszcze wielu, wielu zawodników młodszych z naszej drużyny będzie mogło się sporo nauczyć i to jest chyba największe wzmocnienie.
Jak się coś robiło przez 20 lat, to ciężko tak strzelić z palców i zakończyć. Myślałem, że może to będzie troszkę łatwiej, ale no niestety ciągnie, ciągnie do grania. Na pewno to jest troszkę niższy poziom niż druga liga, a czuję się jeszcze na siłach, żeby zagrać.
Przede wszystkim zdecydowałem się na pracę w Wisanie Skopanie jako trener i patrząc na to, czy mogę jeszcze zagrać piłkę, głównym argumentem było to, żebym mógł pogodzić ewentualne trenowanie piłkarzy w Skopaniu, jak również z grą. I po przeanalizowaniu terminarzy udało się nam jakiś wypracować kompromis i dlatego zdecydowałem się między innymi na Mokrzyszów. Była propozycja ze Stalinowa Dęba i z Mokrzyszowa. Między tymi dwoma wiadomo, że jeszcze pracuję zawodowo, więc to też nie mogło być jakoś, no musiałem pogodzić pracę, trenowanie i granie, żeby móc to wykonywać w jakiś tam sposób, więc zdecydowałem się dzisiaj na Mokrzyszów, bo terminarz Mokrzyszowa i Wisanu Skopanie nie kolidowały ze sobą.
Sparingi wyglądały bardzo różnie, tak jak powiedziałem, dopiero 15 lipca dowiedzieliśmy się, w której lidze będziemy grać. Ja wtedy przejąłem drużynę. Ciężko było w ogóle załatwić jakikolwiek sparing partnerów, bo każdy wtedy te terminy miał już dograne. Również był duży problem z pozyskaniem wartościowych zawodników, gdyż transfery odbywają się w czerwcu, a nie w lipcu. A jeśli chodzi o same mecze towarzyskie, wyglądaliśmy bardzo różnie ze względu na to, że część meczy graliśmy w środy, chłopcy pracują na kilku meczach nie miałem całego składu, więc powiem szczerze, że tak jak się dzisiaj spotykamy, to w tym składzie kadrowym to pierwszy raz w tym sezonie.
Dopiero docieramy się, układamy dopiero cały ten zespół. Wydaje mi się, że z tego, co trener mówi, jest zadowolony z sparingów, chociaż mamy jeszcze sporo do poprawienia, przede wszystkim w obronie. Tracimy głupie bramki wciąż, ale no, z meczu na mecz wygląda to coraz lepiej. Wydaje mi się, że dzisiaj ostatni sparing przed ligą już musi wyglądać to tak, jakbyśmy grali ligowy mecz. Wzmocnienia, które teraz zostały dokonane, to wydaje mi się, że zapewnią nam to utrzymanie.
Zdecydowałem się na grę, przyszedłem tutaj po to, żeby pomóc, więc myślę, że będziemy walczyć o bezpieczne miejsce w tabeli.
Sądzimy, że przy tych warunkach, jakie są, no powinniśmy, no ciężko to ujść, ale powinniśmy to sobie dać radę w tej czwartej lidze. No jak będzie, no będziemy widzieć. Dwa pierwsze mecze mamy no, z Rzemieślnikiem Pilzno, więc jest to drużyna taka, gdzie w jesieni ubiegłego roku zremisowaliśmy, a na wyjeździe no ledwo żeśmy przegrali. Ktoś by, można powiedzieć, niesłusznie przegraliśmy, no ale wynik jest wynikiem, bramki strzelili więcej bramek. I potem Dukla, a więc dwie drużyny, jeżeli z tymi drużynami sobie w jakiś sposób poradzimy, zdobędziemy punkty, to myślę, że potem trochę będzie łatwiej.
Chcemy się utrzymać w tej lidze, tylko że nikt w tym momencie nie może powiedzieć, które miejsce to utrzymanie da. Straszą nas tutaj, że to może być miejsce ósme i wyższe.
Te ostatnie sezony w piłce pokazały, że naprawdę zespół, który zajął ostatnie miejsce w tabeli, jest w stanie się utrzymać, więc po prostu gramy o jak najwyższe miejsce i jak najlepszą zdobycz punktową. A które miejsce da utrzymanie, to dopiero się chyba dowiemy w czerwcu przyszłego roku.